Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy utwór, który stał się jednym z najlepszych tributów dla Dimebaga, czyli utwór zespołu Black Label Society pod tytułem In This River. Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu, jest to akordzik E małe, G duże, D duże, C duże i A małe. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to takie długie bicie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry oraz połówka tego bicia, czyli trzy razy na dół, raz do góry. Utwór dzielimy sobie na dwie części, motyw zwrotkowy i refrenowy. Zwrotka E małe, na połóweczce C, G i D duże. I w kółko E, C, G i D. I zwrotkę gramy tylko na tych akordzikach. I druga część jest, jaką się musimy nauczyć, jest to refren. I mamy G, całe bicie to długie, C, G, C, G, A małe, C, C bicie i C, później mamy taki akcencik. W ogóle jak słyszycie, jeszcze tu jest takie straszne echo, jeszcze się nie wprowadziłem, podłoga nie zrobiona i tak dalej, ale to właśnie echo może tu w tym kawałku akurat fajnie zagadać. Zobaczymy, lecimy.
I've been round this world and I see no end. Also fade to black again and again. The storm that's broken me, my only friend. Yeah. In this river, all shall fade to black. In this river, ain't no coming back. In this river, all shall fade to black.
No coming back. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała. Jeśli chcecie więcej takich, zachęcam Was do odwiedzenia na naszej playliście Jak zagrać. Macie pod spodem albo obok mnie. Na razie trzymajcie się, patki.